Siemano widzowie, z tej strony iPowered. W tym odcinku pokażę wam, jak znaleźć w gierce nowy przedmiot, czyli nadmuchiwa-, nadmuchiwany byk. Ja go właśnie wydropiłem ze skrzynki, zaraz wam pokażę, jak go zdobyć. Tak, na wstępie zostawcie suba na tym kanale, łapę w górę pod odcinkiem, bo brakuje nam dziesięciu subów do dwóch tysięcy. Jeżeli dzisiaj wbijemy dwa tysiące, to jutro pojawi się stream ze specjalem. Część z was już wie, jeżeli bywa na live'ach, to wie, co to za specjal, ale przechodzimy do odcinka. Mamy coś takiego jak nadmuchiwany byk. I tak, może on wylecieć ze skrzynki, albo może <clears throat> też leżeć po prostu na podłodze. Czekajcie, bo tutaj mamy jakiegoś delikwenta. Chłopie, chłopca mnie chciał prze-, przejechać tym autem. Teraz tak, pokażę wam, jak działa ten nadmuchiwany byk. Już wam pokazuję, jak on działa. I tak. Aby aktywować, naciśnij przycisk skoku, będąc w powietrzu, jak widzimy. Czyli na przykład zbudujemy sobie taką rampę. Powiedzmy taką dość dużą. Teraz bum, zamieniamy się w, te, w takiego bycha, byka nadmuchiwanego. I po prostu lecimy. Nie wiem, czy da się z tego jakoś... Da się to jakoś wysiąść z tego? Jak widzicie, tutaj w tym itemie nam wy-, wytrzymałość chyba tego spada, tak. Ale czy ja mogę z tego jakoś wysiąść? Chyba nie. Także może to jest taki przedmiot przydatny może do rotacji, może do jakiegoś szybkiego podjazdu. Tutaj mamy ziomków, także sobie <laughs> podjedziemy tym jakiegoś chłopa. Ej, siema byku, byku. Ale, ale jak ja mam stąd wysiąść, coś zrobić? Chłop mi uszkodził. Jak widzicie, ma to dość duży cooldown. Jakieś dziesięć piętnaście sekund, z tego, co tutaj, z tego co tutaj widać. A ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że pomogę wam tym odcinkiem i widzimy się w kolejnym. Siema.